Ogólnie wykonano 688 takich służb. W tym policjanci wykonali 1645 interwencji, ogólnie interwencji domowych 107, w miejscach publicznych 1503. Wylegitymowano 3625 osób, skontrolowano 482 pojazdy. Jeśli chodzi o represję, pouczono 743 osoby, nałożono 314 mandatów karnych, sporządzono wniosków o ukaranie 65. Ogółem ujawniono 1122 wykroczenia. Jeśli chodzi o efektywność tych służb, wygląda to bardzo dobrze. Zatrzymano 63 sprawców na gorącym uczynku. W rozbiciu na poszczególne kategorie to 5 sprawców kradzieży, 1 przestępstwa rozbójniczego, 13 nietrzeźwych kierujących, 3 sprawców uszkodzeń mienia, 9 sprawców kradzieży z włamaniem, 2 sprawców bójek i pobić, 30 innych przestępstw z innych kategorii. Ponadto policjanci realizujący służby ponadnormatywne zatrzymali 14 osób poszukiwanych.